Jesteśmy w Murckach, bardzo wyodrębnionej dzielnicy dzisiejszego miasta Katowice. Tak zaplanowałem wycieczkę, żeby zaprezentować troszeczkę inny charakter dzielnic robotniczych. Bodajże chyba 5 łóżek się mogło znajdować.
Zaczynamy od Szopienic, drugich Szopienic, od Szopienic, w których kultura agralna spotykała się z kulturą taką przemysłową.
Widzą Państwo, jak duży, jak wielki był to konglomerat hutniczy.
Po tych groblach jeździła kolej wąskotorowa. Jeszcze jakby się tam...
Cały ten właśnie urobek, piasek wywoziła stąd.
Katowice Miasto Ogrodów w ramach starań miasta Katowice oraz Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii o tytuł Europejskiej Stolicy Kultury realizuje obecnie cykl spacerów dla mieszkańców Katowic pod nazwą Podziel się dzielnicą.
Byłam już w Giszowcu, wybieram się jeszcze jutro do Nikiszowca. Uważam, że to jest świetny pomysł.
Dzisiaj zwiedzimy prywatną piekarnię książęcą.
Wiadomo ile węgla, od 3 do 3,5 tony dziennie.
Dziennie?
Tak.
Pamiętamy tą piekarnię, jak funkcjonowała, jak jeszcze byliśmy mali, to kupowaliśmy tam chleb, ale nigdy nie widzieliśmy, jak to wygląda od kuchni, od środka.
Oprócz tego, że angażujemy lokalnych przewodników, również staramy się zaktywizować mieszkańców do podzielenia się ich własnymi historiami, przeżyciami związanymi z miejscem zamieszkania.
Lecznica, tak się to nazywało, lecznica bracka. Ten budynek to była tylko ten dół, to czerwone, bez dobudówki lewej i prawej.
Tu się wychowałam na terenie szpitala, ale w tej chwili już mieszkam w innej dzielnicy, w Piotrowicach, ale zawsze z sentymentem tutaj wracam.
Spacery to jest absolutna bomba. To jest taka energia informacji, tego wszystkiego, co nas stanowi dzisiaj i po prostu przechodzimy koło tych historii, nie mając żadnego pojęcia o tym.
Nigdy nie jest za dużo wiadomości. Zawsze mogę się czegoś nowego dowiedzieć.
Do tej pory spacery udało się nam zrealizować w dzielnicy Giszowiec, Nikiszowiec, Szopienicach, na osiedlu Tysiąclecia oraz Murckach.
Czasem, kiedy jestem gdzieś tam na terenach, które są atrakcyjne pod względem widokowym, to to piękno jest tak oczywiste, że nudne. Tutaj to piękno jest fascynujące i nigdy się nie znudzi, bo zawsze trzeba je odkrywać.